Buongiorno Polonia, dzisiaj robimy harmonię z ziemniaków.
Cześć Polska! Składniki to ziemniaki, cebula, kminek, sól, oliwa z oliwek.
Czyli co, Anna, kroimy ziemniaki.
Tak.
I kroimy sobie tak jak harmonia. Ok, i taka tutaj właśnie nam harmonia wyszła. Widzicie, takie tutaj wszystkie przecięcia, taka jest. Czyli tak, pokroiliśmy nasze ziemniaki. Teraz ja powkładam troszeczkę cebuli. Możecie do nich sobie powkładać coś, co Wam się zmieści, czy to czosnek, rozmaryn, ale też są same dobre. My upieczemy także same, z samą solą i troszeczkę oliwy, dlatego że są super też same. I wkładamy sobie cebulę.
Teraz solimy.
Nacieramy troszeczkę ziemniaki tym solą. Ja tutaj otwieram i wrzucam parę ziarenek kminku, który da bardzo fajny smak. Ok, wkładamy z kminkiem
Oliwa z oliwek.
i do piekarnika. Nagrzanego piekarnika do 180 stopni, tak na godzinę. Zresztą zobaczycie, jak się zrobią złote. Widzimy się za chwilę. Oto jesteśmy, patrzcie, jakie piękne ziemniaki z koperkiem. Możemy próbować. Pycha.
Buone.
No bo w gębie. Pycha, czyli co? Cześć Polska
Cześć Polska, alla prossima!
i do następnego.